Sponsorem programu jest restauracja Raz, dwa, trzy. Partnerem programu jest portal speedway.pl.
Witamy w IMAV Sport Extra, magazyn żużlowy podsumowujący finałowe rozstrzygnięcia w PGE Ekstralidze. Witamy serdecznie, Tomasz Weryński.
Paweł Racibor.
Paweł Baran, witam.
Znajdujemy się w restauracji Raz, dwa, trzy w Centrum Handlowym Świt, ulica Kościuszki 1 w Tarnowie. No i panowie, podsumowujemy te finałowe rozstrzygnięcia, właściwie jeszcze pierwsze mecze finałowe. No i pierwszy mecz KS Toruń kontra Unia Tarnów 40-50. Czy trener się spodziewał takiego rozstrzygnięcia już w pierwszym meczu?
Tak, jadąc do Torunia, tak kalkulowaliśmy, zakładaliśmy, że plan minimum to 40-42 punkty. Wiedzieliśmy, że z taką stratą punktową 6-8 punktów, maksymalnie 9, będziemy w stanie podejść do tego meczu optymalnie zmobilizowani i walczyć o medal, bo <laughs> doświadczenie z Wrocławiem pokazało, że jednak 18 punktów to jest taki trochę duży ciężar.
Paweł, mówi się, że ten tor, który sobie w Toruniu przygotowali, to był taki strzał w kolano troszeczkę.
No większość zawodników tak powiedziała i przynajmniej tarnowskich, że zrobili tor pod Unię Tarnów i to było widać praktycznie od początku meczu. Ten mecz nie ułożył im się od początku ze względu też na taśmę Oskara Pfeiffera, bo tak każdy już przypisywał te 5-1 w tym biegu juniorskim. Jednak potem pokazali nasi juniorzy, że jednak potrafią jeździć, a szczególnie Arkadiusz Madej, bo w tym biegu juniorskim mnie na pewno zaskoczył, bo blisko był Pawła Przedpełskiego. Gdyby Paweł Przedpełski nie przypilnował wejścia już w ostatni wiraż, to myślę, że Arek Madej mógłby to wykorzystać. Cieszy to na pewno, że właśnie juniorzy, a przede wszystkim Arek, zaczęli jeździć odważniej. Nie wiem, co jest tego wpływem. Może też te lepsze, może jego występy w półfinałach z drużyną z Wrocławia. Ale to jest jakiś taka iskierka i prognostyk na kolejne mecze w przyszłym sezonie, bo wiemy, że Ernest Koza kończy wiek juniora, pozostanie Arek Madej i co dalej.
No właśnie, trenerze. Znaczy jeszcze nie pytanie, co dalej, tylko jak trener odbiera tą postawę Arka Madeja, bo on naprawdę zaskakiwał.
Też jeszcze chciałbym uzupełnić to, co Paweł powiedział. Ja osobiście uważam, że pan Gajewski nie zrobił błędu, przygotowywując to, bo on na pewno się sugerował tym, jak bardzo mocne jest Leszno i do ostatniego biegu prowadzili z nimi 12 punktami. Z Lesznem to im zdało egzamin i wiedział, że byliśmy u nich niecały miesiąc temu. Na ich torze, na którym oni się teoretycznie najlepiej czują, wywalczyliśmy remis. Zagrał wabank, a co by jakby zrobił taki tor jak ostatnio, to w drugą stronę by był punktowany. No, z Lesznem sobie poradzili, to z Tarnowem na takim torze tym bardziej by sobie poradzili. Odnośnie Arka, no, w tym meczu ja podejrzewam, że To już nawet było widać też po zachowaniu w parkingu. Całkiem chyba mentalnie i psychicznie do niego podszedł, bo o ile Arek na treningach naprawdę bardzo fajnie sobie poczyna, w meczu gdzieś podejrzewam, że bardziej się spina. W Toruniu było widać po nim luz i na torze determinacja i wola walki. Też ja już oglądałem cały ten mecz w telewizji, naprawdę Pawła Przedpełskiego fajnie, fajnie tam szukał na torze. Troszeczkę poszerzył, ostatnie wyjście przyciął i to, co Paweł powiedział, gdyby Paweł tego nie przypilnował, myślę, że Arek by tam wszedł pod niego i by go wyprzedził. Też na pewno czasami sprzęt zawodnikowi nie pozwala rozwinąć tak skrzydeł jak chce.
Właśnie on pokazywał w tych meczach tarnowskich, gdzie jechał i ja pamiętam na prostej dociskał manetkę i tak jakby pokazywał, że więcej z tego motocykla się nie da wycisnąć.
Znaczy czasami też nie robił tak, po prostu gdzieś tam przymykał gaz, może szukał przyczepności. Odnośnie, że w tym momencie akurat też miał remont zrobiony, bo <laughs> silnik mu się rozleciał, było wymienione prawie wszystko. Wiem, że mechanik klubowy też na tym czuwał cały czas, starał się coś ulepszać. Nie zawsze to zdało egzaminu, a teraz wiem, że tam krzywkę zmienił zawodnikowi i podejrzewam, że on akurat z tym ustawieniem pod jego styl jazdy to wszystko się zgrało, do tego podeszło podejście na spokojnie i taki był efekt.
Arek Madej spięty nie był, ale Grigori Łaguta mam wrażenie trochę tak, bo 3-0. No, podejrzewam, że włodarze toruńskiego zespołu chyba się nie spodziewali takiego obrotu sprawy.
Jakoś nie byłem zdziwiony jego występem, może tymi zerami bardziej, ale nie oczekiwałem po nim jakiegoś dobrego występu, bo to, co zobaczyłem podczas ostatniej rundy indywidualnych Mistrzostw Europy na torze w Ostrowie, to tylko pokazało, że jest w olbrzymim dołku, bo on to jest dobry zawodnik i wiemy dobrze, co potrafi na torze, ale jednak tutaj te silniki no, nie potrafi spasować w tym sezonie. Ja z nim rozmawiałem po tym pierwszym meczu remisowym, no to powiedział, że no jedzie do Rosji na tych starych tłumikach, jedzie mu się wyśmienicie. Wiadomo, że tam jest inna stawka zawodników i swobodnie może rywalizować, a tutaj pojawił się jakiś problem. No, ten sezon jest dla niego, można powiedzieć, taki brutalny i na pewno będzie musiał coś pozmieniać, bo no, może się okazać, że ten sezon będzie dla niego ostatnim w barwach KS Toruń, że będzie musiał sobie szukać innego klubu, bo co by nie mówić, to podsumowując cały jego dorobek z całego sezonu, no to to jest jego najgorszy sezon w Lidze Polskiej i na pewno coś z tym musi zrobić. No jeżeli patrzymy na tą punktację i liderzy, którzy mieli ciągnąć tą drużynę, mówimy o drużynie z Torunia, Holder robi 5, Łaguta 0, Doyle 4, to mamy 9 punktów trzech zawodników. A tutaj nasz jeden zawodnik potrafił zrobić 9 punktów, Marcin Vaculik. No to tylko pokazuje, jakie mieli luki w składzie.
No właśnie, Janusz na przykład powiedział, że oni już chyba łapią zadyszkę, że są zajechani po prostu. To tak dziwnie trochę brzmi przed finałowymi meczami.
No Ciężko mi tak mówić o ogóle. No na pewno Jason Doyle bardzo dużo jeździ i mogę się tylko domyślać z tego, co menadżer pan Gajewski mówił właśnie, zarzuca Grigoriowi, że robi tylko silniku u tunera tam u siebie na Łotwie. Może to jest trochę za mało. Jason też dużo jeździ, właśnie było widać początek sezonu w jego wykonaniu naprawdę był bardzo dobry i w Toruniu jechał dobrze i w Gorzowie ciągnął wynik, w Lesznie decydujący bieg wygrywał, także coś w tym jest, że zawodnik jak ma dużo, dużo na głowie, do tego też dochodzi jeszcze ciśnienie w Grand Prix, że jednak pierwsza ósemka ma bardzo dużą szansę, tak? I jednak tu są ważne mecze, w Grand Prix jest ważne, no niestety chyba koncentrację i skupienie tak długo, bo to jednak jest troszeczkę czasu rozłożone w czasie, utrzymać jest ciężko.
No to jest przeciwieństwo do klubu z Tarnowa, gdzie praktycznie Janusz Kołodziej i Martin Vaculik mieli dodatkowe występy w tych indywidualnych mistrzostwach Europy. Grand Prix żaden zawodnik nie jechał, więc też możemy powiedzieć, że byli jakoś wypoczęci przed tymi ważnymi meczami niedzielnymi, ligowymi. I to też pewnie przyniosło spory sukces, bo ja patrząc dzisiaj na średnie biegopunktowe zawodników, no to mamy 4 seniorów, którzy albo przekraczają te 2-0, albo są blisko 2-0, więc jeżeli masz takich zawodników, którzy czterech, którzy przekraczają te 2-0, no to licząc z tą średnią, to jest ponad 40 punktów na mecz. To jest duży dorobek i mało która drużyna może się pochwalić tak dobrym pionem seniorskim.
Nie radził sobie Ernest Koza w tym meczu, zresztą nie tylko w tym meczu, on generalnie jest chyba w kiepskiej formie. No i właśnie, jak to wytłumaczyć? Co się z nim dzieje?
Nie da się teraz tego tak wytłumaczyć <laughs> w minutę. No to jest problem od jakiegoś tam czasu nawarstwiającego się. Ja zawsze staram się to powiedzieć tak. No, kiedyś też miałem takie pytanie na temat juniorów i trochę mnie bolą takie słowa pod tekstem ich, że są słabi, że nie robią dużo punktów, że przegrywają. No, tak naprawdę Ameryki nikt nie odkrył, tak? Przed sezonem już na ich temat było bardzo dużo powiedziane, że słabi są, że się nie nadają. I teraz
Znaczy Ernest zawsze udowadniał kilkakrotnie, że on potrafi jeździć, tylko teraz jest po prostu w kiepskiej formie, tak?
oczywiście tak, no jak zawodnik w pewnym momencie wpadnie w jakiś dołek, to doświadczony zawodnik ma problem wyskoczyć z dołka. No prosty przykład Grigori Łaguta. Fenomenalny zawodnik, super zawodnik, który się potrafi ścigać. Tak potem jak on jeździ, to chyba nikt nie za bardzo potrafi. Wpadł w problem i nie może się wykaraskać. I Ernesta gdzieś to, gdzie on jeszcze ma mniejsze doświadczenie i co odnośnie zaplecza sprzętowego i przygotowania motocykla, chodzi mi o dopasowanie motocykla, no jemu na pewno jest wszystko trudniej niż doświadczonemu zawodnikowi i to wszystko gdzieś tak, on im bardziej chce, tym bardziej mu nie wychodzi. Ciśnienie z zewnątrz jest bardzo duże i to też na pewno nie pomaga. No, w tamtym roku Młodzieżowcem numer 1 był Kacper i Ernest nigdy na nim nie ciążyła presja. Jak pojedziesz, tak ci wyjdzie i on to wszystko było na plus. Niestety w tym sezonie, kiedy też pojechał ten ostatni mecz z Toruniem u nas bardzo dobrze na 12 punktów, troszeczkę podejście, może nie moje, nie nasze jako sztabu szkoleniowego, bo ja cały czas powtarzam, tyle samo oczekuję od Ernesta w maju, co we wrześniu. Tylko sam na siebie zawodnik też nakłada presję i jeśli potrafił taki mecz pojechać, to znaczy, że on potrafi i środowisko oczekuje od niego, żeby powtarzał, może nie tak jak jechał z Toruniem, ale przynajmniej żeby powtarzał te 8-7 punktów mecz w mecz u siebie. No niestety tego raz nie było, drugi raz nie było i też zaczynały się teksty, że właśnie, że są słabi, że się jednak nie nadają, że to się udało i to naprawdę zawodnikom no nie pomaga, tak.
40-50, KS Toruń kontra Unia Tarnów, Tarnowskie Jaskółki bliżej póki co brązowego medalu. I drugi mecz, już finał, to mecz o złoto, Betard Sparta Wrocław kontra Unia Leszno. Pierwszy mecz dla Unii Leszno 49-41. No i pytanie, czy częstochowski tor już, czy magia tego częstochowskiego toru przestała działać?
Ciężko powiedzieć, bo na nim było tylko dwa mecze, tak? Myśmy pojechali i pojechało tam Leszno. Co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że Wrocław z nami nie był aż tak mocny, po prostu myśmy w tym dniu byli słabi, tak? I nie byliśmy w stanie wygrywać biegów. Leszno udowodniło i potwierdziło to, co się cały sezon o nich mówiło. Po prostu pojechali, jak nie pojechał znowuż Piotrek Pawlicki, pojechał słabiej, no to nadrobił Tobiasz Musielak, Grzesiek Zengota pojechał bardzo dobre zawody, tak, był mocnym, pewnym punktem. Cóż, może też czasami tak jak mówię, człowiek się nastawia, że mentalnie, żeby było dobrze, a idzie to wszystko trochę w drugą stronę i może gdyby jeszcze raz wrocławianie mieli okazję się obudzić z tym doświadczeniem, co mają teraz w tym samym dniu, to pojechaliby pewnie inaczej. I to samo mogę powiedzieć o nas. Gdybyśmy jeszcze raz mogli pojechać w Częstochowie, moglibyśmy różne rzeczy inaczej rozegrać. No. Leszno udowodniło i potwierdziło to, co się mówiło cały sezon. Są mocni, kompletni i pojechali zmotywowani, zdeterminowani w Częstochowie. I cóż, no, bo jeszcze o tym świadczyć może właśnie, że taśma Maxa Drabika, taśma Taja Woffindena, to są, no, po prostu możemy tylko sobie wyobrazić, jak na nich ciążyło ciśnienie chęci wygrania.
Paweł, strach myśleć, co by było, gdyby bracia Pawliccy pojechali na swoim poziomie.
No tak, no właśnie wyrwałeś mi te słowa z ust, ale Wracając do słów Pawła, bardziej wierzyłbym w to, że Tarnów tam pojedzie lepsze zawody niż Wrocław z Lesznem, bo patrząc na to, kto tam jeździ, czyli Niki Peters, Sajfutdinow, którzy jeździli w Włókniarzu i wiemy, że znakomicie są startowcami, znakomicie wychodzą ze startu, a Emil, no to ten tor w Częstochowie to wręcz chyba kocha. I to pokazało właśnie wygrane starty, pilnowanie krawężnika. No, trudno to jakoś rozstrzygać w kategoriach błędów, przygotowania toru. Leszno na tą chwilę jest najlepszą drużyną. Zaprezentowali to w rundzie zasadniczej, prezentują to w fazie play-off. Mieli troszeczkę może taką małą zadyszkę w Toruniu, gdzie ich zaskoczyli tym twardym torem, ale no, pokazują, że są najlepszą drużyną i wszystko wskazuje na to, że to, co sobie założyli przed sezonem, zrealizują, zdobędą złoty medal. No nie mają słabych punktów. Brakowało im tego piątego seniora, Tofik, mówimy o Tobiaszu Musielaku. Tak. No pojechał znakomicie i to się przedstawia scenariusz podobny z ubiegłego roku, kiedy Tobiasz Musielak pojechał z nami znakomicie w półfinale. Fakt, że byliśmy wtedy osłabieni, ale też zaliczył bardzo dobry występ i tak naprawdę on ich zaprowadził do tych finałów i teraz Adam Skórnicki wahał się, na kogo postawić, czy Jonasson, czy Musielak, postawił na Musielaka i myślę, że jest zadowolony z tego faktu, że on tak pojechał. No i również kibice, bo ja powtarzam cały czas, że każdy chce oglądać jak najwięcej wychowanków w swoim klubie, a nie zawodników zagranicznych, zatrudnianych na sezon czy tam na dwa.
Tai Woffinden w ostatnim biegu szczególnie zrobił coś, co jest, nie wiem, miarą kosmosu po prostu, jakimś otarł się po prostu gdzieś tam o bandę. Przydałby się taki zawodnik w Unii Tarnów?
Ja myślę, że mamy dobrą drużynę i Martin też, czy Janusz już są w stanie, jak się jest mocnym w danym dniu, na danym torze, to można dokonywać. No też jak mieliśmy mecz z Toruniem u siebie, Martin też w ostatnim biegu ocierał się o bandę. Jason Doyle bardzo mało miejsca zostawiał, potrafił sobie z tym poradzić, dlatego ja się cieszę z tego, co jest u nas.
Paweł, zrobiłeś wow, jak zobaczyłeś tą akcję?
Nie, no jakoś na mnie już te akcje Woffindena nie robią takiego wrażenia. Tak jak powiedział Paweł, mamy znakomity skład seniorski i trzeba ten skład utrzymać na kolejny sezon i pomyśleć o jakimś juniorze, bo wiemy, że Ernest, tak jak wspominałem na początku, kończy to i ja bym tutaj w składzie seniorskim nic nie zmieniał. Patrząc na średnie, no to tak jak powiedziałem, czterech zawodników jest albo powyżej dwóch, Kenneth Bjerre chyba tam jest poniżej dwójki. No jeżeli oni mają powtórzyć ten sam wynik w przyszłym sezonie, to i do tego jeszcze Artur Mroczka, z którym rozmawiałem dosyć długo po meczu i powiedział, że jeszcze w przyszłym sezonie pokaże, na co go stać.
tak można powiedzieć, cały czas rozgryza ten tarnowski tor i on ma problemy. Mieliśmy przykład też zawodników teraz znakomitych. Mowa tutaj o Maćku Janowskim, Kacprze Gomólskim. Oni długo musieli jeździć na tym tarnowskim torze, żeby się jego nauczyć. Krzysztof Buczkowski tak samo. I śmiem twierdzić, że Artur Mroczka, jeżeli rzeczywiście sztab szkoleniowy, prezes podejmie takie działania, aby go pozostawić w klubie, to myślę, że to będzie dobra decyzja. W związku też z tym, że tych seniorów na takim poziomie, bo wiemy, że Artur Mroczka był od tych zadań specjalnych, jest bardzo mało na rynku.
Tak, no niestety rynek kurczy się i kurczy się. No jest skurczony, no na razie jest to, co jest na rynku i mówię, no oczywiście za chwilę juniorzy przychodzą w stan seniora. W tym roku Piotrek Pawlicki kończy, za rok Bartek Zmarzlik, będzie też kończył Paweł Przedpełski, to wszystko się będzie rotowało. Ale tak jak Paweł mówił, no na chwilę obecną ja mówię, skład jest fajny, zadania powierzone wykonali bardzo dobrze chłopaki, także czego więcej zmieniać, szukać.
49-41, Unia Leszno bliżej drużynowego Mistrzostwa Polski w PGE Ekstralidze. Kończymy podsumowanie. Ja jeszcze powiem tylko, że konkurs, odpowiedź na pytanie, które miejsce zajął Orzeł Łódź, najlepiej powiedział, czy poprawnie odpowiedział Jakub Krasoń. Gratulujemy i nagroda wędruje do Jakuba. A odpowiedź na pytanie, Orzeł Łódź zakończył sezon na 6. miejscu. Poprawnie, prawda?
Dokładnie.
Dziękuję za to podsumowanie. Tomasz Weryński.
Paweł Racibor.
Paweł Baran.
Dziękuję.
Sponsorem programu jest restauracja Raz, 2, 3. Partnerem programu jest portal speedway.pl.